Podoba ci się Cody? Wow, ale tu superowo, tyle fajnych rzeczy. Do czego służy tamta maszyna? A ta? Ej, patrzcie, to coś wygląda groźnie. Cody, niczego nie dotykaj. Hej, zobaczcie na tamto. Cody. Mm, jedzonko? Inna fasolka z tego drugiego pudła, z drugiej partii, może bardziej przeterminowana? Nie, już sam bierzesz.
Twenty-seven years, three months, and thirteen days left.
A papieru masz na ile lat? Ciebie nie stać na takie auto, jesteś tylko detektywem, a ona jest aż córką czyjąś. Dobra, to zrobimy was. No ale kamero. Kamera. Kamera nie świruje. No, to jest dobre do obrony przed duchem. Weźmiesz taki rondelek, piźniesz i już, wygrałaś. Jesteś Ghostbuster. A. Czy ona jest bystrzejsza ode mnie? Ona po prostu wiedziała, że ma spierniczać stamtąd. Dobrze wiedzieć. A, pionek, model wieży w sensie. I no to, to tak, że ale żeś to skitrał! Nie dało się do skarpetki włożyć, nie? Tam też nikt by nie szukał. Chciałbym być w jego oddziale. Miałbym super broń i walczyłbym z tymi złymi razem z generałem i sierżantem. Broń nie jest dla dzieci. Nie jestem... Więc kiedy odchodzisz? Co? No jeśli dołączysz do sierżanta i jego ludzi, kiedy odchodzisz? Nie chcę odchodzić. David, Kate, nie chcę. Uspokój się, Cody, nigdzie nie odchodzisz. Uff, Kate, naprawdę musisz tak, go tak straszyć. <laughs> Hahaha, ale widziałeś, jaką miał minę? Ja wszystko powkładam wszędzie. Da Vinci ci wszędzie wszystko włożę, naprawdę. No chętnie włożę ci to gdzieś, gdzie słońce nie dochodzi. Boże, jaka przemoc.
She's broken. Now deep six the body.
No oczywiście, bo ty nie masz pracy po prostu porządnej i lubisz sobie robić pracę. Nie wiem, który z was jest bardziej sztywny. To też źle zabrzmiało. Hmm. Fuj. O! To się... W tym są przedmioty? Nina się w dziesiątym odcinku dowiaduje. Mmm, fajnie. Ja lubię w tę grę, ja umiem w tę grę, naprawdę jestem. Jest dziurka od klucza, patrz, tu jest dziurka od klucza. I muszę znaleźć chyba klucza. Tu też jest chyba ten napin. Co to jest za cmentarz, że trzeba piny wpisywać? Ostatecznie Borgia zwolnił mnie ze służby. Nie wiedziałem wtedy jeszcze, że to nie był koniec mojej niewoli. Oj, oj, coś ty się wpakował. To gorzej niż z mafią, nie? Inżynier oddziału. Inżynier, co? Miło cię poznać. Czegoś ci potrzeba? Dużo wszystkiego. Kurna, ratuj! Co, masz rękę? Masz dwa łokcie teraz w tej ręce, czy jak?
Ktoś bucika zgubił, kopciuszek pewnie. Kopciuszku? Weź to swoje magiczne narzędzie. Bo tego się nie dało przeskoczyć, nie? O no. Wszystko jest możliwe. O, i salę gimnastyczną, kurde, ma skurwibąk. Gdzie on jest? Aha, o, czekaj, czy on się... Stój! A co?
These chains form an X on the
Staram się być postrzegawcza, nie... A coś to nie pasuje tu. A pasuje jednak, o kurczę. <laughs> Wieczne zdziwienie, Nina wiecznie zdziwiona. No i... A. I? Aha. Dwie godziny. Zamknij te drzwi, bo nam liści naleci. Dobra, co tam wystaje z tej ręki? Facet, bądź mężczyzną.
Cholera, potrzebuję czegoś ostrego.
Mamy dużo ostrych rzeczy tutaj. Pieprz, papryka, wybieraj sobie. Masz nóż. Nie, to śmierdzi bosem, to jest za duże. To jest za duże, to, ale czemu nie ma jeszcze zapisu gry? Nie mogę podnieść tutaj, żeby komuś coś wpadło, jakiś pieniążek. To bogata rodzina, bym tam sięgnęła i wyciągnęła coś, co do końca życia by mnie ustawiło, nie? Mhm. Fajne. Świetne. Jak mam to wpisać? I alarm. Fajnie, podobało mi się. A czekaj, bo to pewnie trzeba obejrzeć. Nie, to do czegoś się... A może? Nie. A tu? Nie. To pójdę sobie. Tym można zdezynfekować rany. Ło, zaczekaj, chcesz zmarnować taką dobrą whisky? Daj spokój, resztę możesz dopić. Nie? Czemu nie? Ja proponuję... Yy... O kurde. No coś tu się działo, no buty pogubione. Łóżko tak samo zmiętolone. Walczyli chyba. Ale kolorem jakoś wolę facetami sterować. Wolę facetami sterować. Źle to zabrzmiało. Ale to jest nieśmieszne. To jest, są wszędzie kamery i oni nie potrafią tej uciekinierki zlokalizować. To tak śmierdzi trochę, nie? Fabularnie. Jakieś kółko zębate. Duże koło zębate. Co mam znowu naprawić? Da Vinci, czy coś kiedyś działało u ciebie tu? Może to. Nie tu? Przecież to idealnie tu pasuje. Moim zdaniem to jest fenomenalny pomysł. E, komentarz? Co myślisz? Czemu to tu w ogóle jest? Co myślę o czym? Mieli transport, ale wpadli w kłopoty. Nie ma co wyjaśniać. A. Wiesz co, może, może... Przepraszam, przepraszam. Już, już, przepraszam. Zjechało mi. Wiesz, ja też jestem niepełnosprawna.
Zatyczka do uszu. Po co mi to? Czemu to wyjąłeś z toalety? Hmm. Fajne ujęcie, które Nina zepsuła. Halo, dziewczyno. No po prostu postanowiła y, przestać ze mną współpracować, nie? W sumie to też bym zrezygnowała. No chodź. Tak długo się trzeba błądzić, żebyś pomógł? A to tak nieładnie z twojej strony. O, bardzo żałuję, że dla nich pracowałam. Nie miałam pojęcia. Pojęcia o czym? Później ci powiem. Mamy teraz ważniejsze rzeczy, na których musimy się skupić. A nie wiem, czy ja chcę z tobą lecieć.
M B C suit is gone.
A bra... To, to a faktycznie widziałam, że jest, ale go nie ma. To zejdziemy na dół, na drugi, na trzeci poziom zejdziemy.
Przykro mi, ale pańskie połączenie nie może być w tej chwili zrealizowane.
Ale dlaczego? <laughs> Też czasami gadacie z automatami? Ja bardzo często. I gdzie, co ona tu miała? Nic tu nie miała, po prostu chciałam je tutaj skonsumować. A ja? Halo. Miałam zwarcie, ale to nie znaczy, że...
Left us something else too.
No właśnie.
Hello?
A? Czy ty troszeczkę oszalałaś? Bo tak trochę to wygląda. Dziwne masz spojrzenie. To jest nierówne. Da Vinci, wiesz co, przydałby ci się jakiś papier taki ścierny, żeby to równo chodziło. Kawałek papieru. Wzór chemiczny. A, ja sama do tego doszłam. Wzór na katalizator... Wzór... Paliwo kosmiczne wymyśliłam. Jestem genialna. Wzór na katalizator paliwa. Ten eksperymentalny płyn znacznie zwiększy moc wyjściową komory spalania. Nie potrzebuję, wymyśliłam to sama.
You understand me?
What's that?
Nic.
Cooling system.
Co by się schylił po to i by mnie zobaczył, nie?
Uh, I'm sorry, Mister Bishop. I'm, I'm just on edge.
Może się przytulimy, będzie przyjemniej.
Okej.
Tak.
<laughs> Okay. No patrz, ale cię zwiódł, nie? <laughs> Ja, tak, ja wolę jednak strzelać z czegoś, co trafia.
Sven!
Get out of here, Amy! I'll keep him off!
Nie!
Now, Amy!
Bohater kutwa!
Sven!
<laughs> I tyle go widzieli. Czyli faktycznie będzie ciężko. Co ty robisz? Ty wiesz, że zostałaś zamordowana przed chwilą? I ten sam schemacik. Król schodzi, król upada. To jest metafora i ten cień się chwieje, jest niepewny co do swojego upadku. Złaź na dół. O kurde. Kate, co to jest? Rysunek trajektorii? Dlaczego prowadzi w stronę Księżyca? Nie lecimy na Księżyc, prawda? Powiedziałaś, że jest jakaś stacja kosmiczna. Nie mówiłam, że stacja kosmiczna nie jest na Księżycu.
Ja ją zabiję. Chyba żartujesz. Proszę, powiedz, że żartujesz. Popraw mnie, jeśli się mylę. Ale czy księżyc nie uderzy w ziemię za mniej niż dwanaście godzin? Czemu do diabła mielibyśmy chcieć tam lecieć? Jest takie szczelne, że to nie ma prawa chronić przed promieniowaniem. Przepraszam cię, ale... To jest z plastiku.
Każde zwierzę jest smutne po stosunku. Aktor szarpie aktorkę, aktor topi aktorkę, a co potem? Aktorowi przykro? Aktor wydrapuje sobie oczy, żeby nie płakać? Aktor wyszarpuje swój mózg, żeby nie myśleć? Dobra robota, Joseph. Sprawa wyjaśniona.
Ja się będę musiała leczyć po tej grze. Dwóch mordowało aktorkę, szefem był grubas. Nie ma wyjścia, nie ma zapisu gry, ja się czuję oszukana. Wiem, że to przyszłość jakaś dzika. Taka orwellowska trochę. Trochę. Oni zjedli książkę Orwella, a potem zrobili grę, no po prostu. No już, dobra. Nie? Tak zachęcająco wygląda ta dziurka. To źle zabrzmiało, prawda? Na wiele użyć. Przepraszam bardzo, ty chcesz skleić statek kosmiczny pistoletem na klej. Ja używałam pistoletu na klej, to Google się nie trzyma. Jeszcze może w tej będzie więcej szczęścia. Oj, chyba nie bardzo. Jak u mnie w domu. Identyczne szafki mam, znaczy szuflady, znaczy się wszystko. Czyli wniosek jest prosty. Ja miałam po prostu jakiś wybuch atomowy w domu. <laughs> Będziemy mieć klucze do wszystkich pomieszczeń niedługo. W każdym nowe zwłoki. Do tego prądu tu zaraz przy wodzie. Kto takie rzeczy montuje na takim miejscu? Ja nie rozumiem za bardzo. O kurde. Ty jesteś bystra dziewczynka jednak. Dziwny klucz. Dobra, pokaż. To nie dziwny klucz? Wziąłeś normalne klucze od Da Vinci? Ja nie bardzo. Przynajmniej jeszcze teraz. Chwila, mam kilka pytań. Ja nie mam żadnych, jestem obrażona. Zleci na nogi, będzie miał nogi złamane. Wtedy dopiero będzie zabawa. Mówiłam? Wykrakałam! Oj, ja sobie błysłam. Okej, snajper. No, kutwa. Fajnie. Fajnie, podoba mi się.
Hej, hej, nie chcę umierać!
Ale poczekaj, bo ja nie mam pomysłu, jak to rozwiązać.
Walnij go! Ile można znieść woltów?
Did I lose you?
Nie, jestem tu cały czas, spokojnie, czekamy na pana. O, no wiesz co? Tak w buzi grzebać? Ozdobny uchwyt. Nie dadzą żyć, nie dadzą gry skończyć. Skandal. Takie coś powinno być karalne, żeby człowiekowi nie pozwolić grać.
They need us, Stan.
No co ja robię? Idę ich szukać. Kurde. Sven to nie wiem, bo go walnął i zabrał, zaciągnął do swojej jaskini, więc pewnie wybrał go na brankę. Ja to tyle rzeczy miałam mieć, nie? Tyle mnie uczyli i nagle mi dają goły ekwipunek i faceta, który mnie na jednego hita strzela. I zabrało. Znaczy zamknęło się, no bo... Ty zabrałeś! Zniszczyłeś świat właśnie! Oj. Może mogłam coś zrobić inaczej. Wyjść stąd, założyć skafander i umrzeć, popatrzeć jak koniec świata. Taki widok raz w życiu można zobaczyć, prawda? Aha, rekonstrukcja dokumentu. No to bawimy się w archeologa też, tak? My tu walczymy o przetrwanie, oni mi tutaj każą puzzle układać na cmentarzu. To jest nienormalnie po prostu i tyle. I jemu nic te pszczoły nie robią, nie? Ty tylko mnie żrą. Bo on taki gruboskórny drań jest trochę, to wiadomo. No bez takich. Ja się tak starałam, żeby się tu dostać, a to, to, to nie wiadomo co to? To musiało być twarde lądowanie. Wierz mi, widziałam gorsze. <laughs> Twoje? Nie wątpię. Samolot jest w jednym kawałku, więc w moim mniemaniu to było udane lądowanie. No dobra, to idziemy teraz tam. A ja chyba wolę facetom. Chodź, piękny mężczyzna, idziemy dalej, aż się boję. Czemu tu nie ma zapisu gry? <laughs> Nina zawsze będzie marudzić z tej strony.
I'll pick this up.
A podniosłeś sobie odruchowo, tak? I pick this up. No i tak sobie po prostu przychodzą i sobie po prostu poskradywują wszystko, co się da. Da Vinci nic ci nie działa w tym zakładzie. Ja nie wiem. To się przyda. W kosmosie szczególnie, prawda? Łopata też się w kosmosie przyda. To amunicja jest w bardzo dziwnych miejscach, więc ja bym się nie zdziwiła, jakby to była amunicja też obok nawozu. Eee, czekaj, bo się to... A ty mądra jesteś, sama, sama go unikasz. Ja jestem taki ciołek, że cię tam wpycham. Dziwne metalowe narzędzie. A tu widziałeś jakieś niedziwne narzędzie? No może ten śrubokręt, ale... Myślę, że wystarczy jeden odcisk. Dobra, mamy, mamy odciski palców. Możemy się tam włamać. Wejść znaczy się, no w końcu mamy uprawnienie.
Do you think there's people living here?
No świeci się światełko. Mogą być ludzie żywi. Może być też coś innego, co chce światełko mieć. Mogą być też ludzie, którzy byli żywi, ale przestali być. Wszystko jest możliwe.
Ja pierdzielę, minął ją! Ja coś czuję, że ten miecz jest czymś więcej niż mieczem. On tu pewnie kryje topór, otwierasz do konserw i jakiś powóz konny, podejrzewam, znając Da Vinci, nie? Powiedzmy w sumie jeden kilogram. Jeden kilogram, okej. Głupia jesteś, to nie jest skończone, ja nie lecę tym statkiem. <laughs> Weź górą znowu, czy ktoś się albo zabarykadował, albo nie żyje. Albo się zabarykadował i umarł. Wszystko jest możliwe. Czy ktoś znowu, czy znowu... Histeryczko, piczko. No widzisz, lepiej, że śpisz. No i lulu. Uff. Poczekaj. Mogę ją... Jak? Szuflady? Tak, oczywiście, bo Da Vinci nie można w normalnych szuflad, nie? Ja nie chcę tam lecieć. Nóż też, w razie jakby ona oszalała. Matko święta, ja prawie nic nie widzę. Musiałaś... Nie mogłaś mnie schować. Jak zaczęło padać. Hmm, poczekaj. A ty masz tutaj coś, czekaj, mogę się tu chwycić? Aha, mogę cię, ojoj, rozebrać. No co ty masz pod spodem? Ja nie mam co tu włożyć. I nóż też, w razie jakby ci odbiło, to cię po prostu się pożegnam z tobą. Dobrze, że on mnie zabijając... Szkoda, że on mnie zabijając. Yy, w sumie dobrze, że nie zabiera mi tych szalek, bo bym się popłakała, gdybym miała zbierać to za każdym razem, ale... Zadrapania, no... W dolnej części prawego boku skrzyni. On... To jest sześcian, on ma dużo boków. Wrzucić to na szczury na wypadek, gdyby nam jednak zabrakło jedzenia i, i skrócimy swoje męki. O, zjadłabym pistację.
No.
Nic tego, to mój eksperyment. Mam wrażenie, że tu chyba muszę wetknąć to. O, jak głęboko wszedło. Mimo że on tam krzyczy, że on potrzebuje przedłużacza. Ja nie naprawię tego statku. Tego na taśmę klejącą skleję prawdopodobnie. Ona wrzeszczy, bo ją pszczoły, wiesz, albo pszczoły, albo on ci kark skręci. Byś mogła sobie wybrać wersję śmierci. A, dam głowę sobie uciąć. Żebym głowy nie miała, kurde. I będziemy lecieć. Kosmos to space. Tak, to space, kurde, zginiemy. Czy on wchodził, czy nie wchodził? Nie, nie zgubiłaś mnie, ale zaraz mnie zgubisz, jak mnie nie przestaniesz wkurzać. Zajrzę wam w ząbki. Macie ósemki? Bo ja nie. No i widać. I efekty są już gotowe. Nie umiem grać w gry? Ja się pochlastam! Ona najpierw mi się każe wszystkiego pozbyć, a potem o, zabiję babę.
Okej, musiałam... O kurde. O kurde.
He's trying to get in.
Czy ja mogę to zepsuć? Nie, nie mogę zepsuć. Mogę się to otworzyć? Pinu nie mam. Więc chyba nie żyjemy. Znaczy ty nie żyjesz, ja jeszcze sobie trochę pociągnę. To ja pójdę sobie jeszcze gdzieś, nie wiem, pochlastać się. Jesteś tu? Ach, ale się skitrałaś? A tu się nie da wejść głębiej? Ale to skitranie się, po prostu jesteś mistrzynią chowania się. Dobra. Ja pana muszę uruchomić. Ja dam panu rozum. Tak. Sobie nie mogę dać, to chociaż panu dam. Ale jak go przekonać? Jak ja mam go przekonać? Ja muszę go jakoś inaczej przekonać. Jakoś tak bez kontaktu z nim. No, nie mam do czego, nie, nie mam pojęcia, do czego to służy. Nie wiem. Krawaty wiąże, usuwa ciążę. Nie mam pojęcia. To po prostu jest jakieś kolejne ustrojstwo. No dobra, to czekamy, aż wyważy drzwi i cię zamorduje.
Mammoth broke the door.
Co ty nie powiesz? Jak ty jesteś inteligentna po prostu. A zauważyłaś, że możemy gdzieś się tu może wcisnąć, skitrać, udawać, że nas nie ma? Albo chociaż odwlec chwilę śmierci na paciorek i, i pogodzenie się ze swoimi bogami? Czy ja to mogę... O, ja to mogę rozsunąć. Nie wierzę. Ja nie zauważyłam tego też. Nie, nie, ja nie mogę grać takie gry, ja się błaźnię. Powinien mieć zakaz po prostu sądowy.